Wow, już mamy prawie jedną czwartą dwudziestego drugiego poziomu. To jest wow. Naprawdę wow. <laughs> Okej. I pstryk. Musimy ich chyba pokonać, aby móc się przedostać dalej. Przeklęty Chłoir. Dobra tam. Zapisz grę. SpellForce dwa, tak. I zabij Chłoila. Chłoira. Mhm.
Enemies beware.
No strzelaj w nią.
Rune warriors, stand by me.
Miło by było, gdybyś pomogła, wiesz?
It's an ambush. Stay with me, men.
Zabawne, że ona mówi stay with me, man, a nie ma żadnych ludzi przy sobie. Mhm. I tutaj praktycznie wszystko niszczą. Dobrze, że jak będą wracać, o ile będą wracać w tę stronę, to te wieże ich po prostu zatrzymają. Na tyle długo, że ja będę w stanie e, po prostu pokonać.
Enemies beware.
Zaraz, krew. Krew demona jest.
Stay with me, men.
Saper. Krew demona.
Stay with me, men. Rune warriors, stand by me.
Przeklęty Chłoir. A, jakaś szata. A tak to nie ma tutaj nic, tak? Aha, dobra. W takim razie wracamy tu. Zakładam, że wasza szóstka nie ma nic do roboty, więc zobaczmy, co tu jest. A, możecie drewno ciosać, jak miło. Idziecie tutaj, jest kamień. Proszę bardzo, ciosać kamień. Ale oni się długo budują. Jezus Maria. Makabra.
<laughs> Eee, zaraz, co ja tu miałam? Aha. Ulepszaj. Ulepszaj. Upgrade done. Jezus Maria, jakie to sympatyczne, na serio. Dobra, ludziki. E, w tym miejscu zrobię sobie przerwę. E, wow, ile poziomu dostałam. Niewiarygodne. Zrobię sobie przerwę. E, zbuduję armię. I jak będę ruszać na tych, o ile coś z nich jeszcze zostanie, bo jak widzę, to oni się tutaj miotają w tej i we w tej, nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Rzucę się na nich i no wtedy będę z wami nagrywać, nie? Dobra, no to yy, do usłyszenia za chwilę. Dobra, hej ludziki, wracamy, no. Już nareszcie. Mój brat siedzi obok mnie, właśnie sobie je obiad. Smacznego.
Dziękuję.
Proszę. E, więc tak, jak widzicie, e, tutaj była grupka demonów, która się zatrzymała. Właśnie ją rozgromiliśmy za pomocą takiej malutkiej aremki. E, te demony, które były tutaj i rozwaliły mi te wieże, one tutaj krążyły w tej z powrotem, jak debile, nie mogąc sfokusować się na jednej wieży i po prostu zostali wystrzelani. Ja nie wiem, na, na, o co chodziło, ale dobra.
Quickly now.
Teraz więc wracamy tutaj do swojej bazy głównej.
Now.
I, i co? Y, naszym zadaniem jest odprowadzić tę talię, czy jakiej tam, y, do, do ten, tutaj właśnie pod, pod ten portal. Mam nadzieję, że mi skrzynię otworzy, byłoby bardzo miło z jej strony. Jej, obracamy się, ale fajnie. Dobra, tak czy inaczej. Już, już nasza grupka wiernych, dzielnych orków. Ale oni są w pizdu silni, wiecie. Tak czy inaczej. E, cały czas powtarzam tak czy inaczej. Tak czy inaczej. Już wracamy tutaj.
Let's go.
I ty. <laughs> Ty, gdzie ty jesteś? Ty jesteś, ty, ty jesteś, ty jesteś, ty jesteś tu. No to idziemy szybciej. Tak będzie przyjemniej. Ale strasznie wielkie są te ogry.
What?
Burzyciel. Jezus Maria. Ale oni ma...
Time for fight?
Jezus Maria, ale oni sympatyczni są. Po prostu. O, tacy mili. A nie, te ich głosy są po prostu genialne. Takie fajne, takie sympatyczne. Ja się dziwię, dlaczego, jak ja mogłam z nimi walczyć, no. Wstyd mi za siebie. Naprawdę. Jestem złym człowiekiem. Talio, Talio, Talio w pasie.
You saved my life, Rune Warrior. Forgive my arrogant remarks before.
A, spierdalaj.
So you're looking for my fragment?
Tak.
Yes, that I am.
I hate to part with it, but it is a small price for my life. Take it.
Dziękuję.
It belongs to you.
Dziękuję.
Good luck with it, whatever you need it for. Farewell.
Tyle? Trzymaj, spierdalaj? O Jezu.
Whatever.
A, Jezu, jaki zabawny.
Okay.
Tak czy inaczej.
Użyj śniącego czerwonego klucza. Tak! Słyszysz ciche zgrzytnięcie, klucz otwiera zamek i możesz już zajrzeć do skrzyni. Wyciągasz klucz z zamka. Uhu! Aha. Dobra, myślałam, że to będzie coś ciekawszego. Użyj klucza. Możesz, zabierasz klucz. No i znowu. Kurde! Aj tam. Użyj klucza, śniącego czerwonego klucza. Słyszysz ciche skrzypnięcie, coś tam zamek. Klucz pęka. A, nie przeczytałam tego ostatniego. To już mówi się trudno. Je! Jezus Maria, nie strasz mnie, bo... Kotek! Tak czy inaczej. Yy, co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Super! Mamy wszystkie? Spierdalaj! Dobra. Tak czy inaczej, przez ten portal. Tak, chcę przejść przez ten portal. Ju! Tu mamy wszystko. Właściwie to po co ja przechodziłam przez ten portal? Przecież ja powinnam użyć tego. Eee, Forlowa nadzieja. Eee, faktoria. Będziemy musieli jeszcze zabić Frymira. Smacznego. Co oznacza, że dwunasty, dziesiąty. Dwunasty, a to był jedenasty. Okej. Tak, i tutaj, nie tu, tu jest, jest, to tu. Nie tu. Aha, już istnieje pewnie, tak? Tak czy inaczej. Jest. Uhu! Y, stworzymy sobie armię ponownie. Oczywiście. Tylko tym razem stworzymy sobie armię na cheatach. Ponieważ nie chce mi się czekać. Jestem takim okropnym człowiekiem. W ogóle chyba jestem, no może nie jestem pierwszym zagrajmerem, który przejdzie całą y, większość gry na cheatach, ale dobra. Na pewno jest takich niewielu. Tak czy inaczej. Przejdź tu. Aktywuj. I zrobimy tak. Pstryk. Ty przejdziesz tu. I cheaty. Po pierwsze, po drugie, po trzecie, ee, po czwarte. I tak, i buduj. Co my potrzebujemy do tych? Eee, tego. Eee, zdolność bojowa za pomocą muzyki wzmacnia umiejętność bojowej innych orków. Eee, młot bojowy. Tego. Eee, Tego, tego, tego będziemy tworzyć. A tego sobie odpuścimy, czyli tak. Chata zbrojmistrza.
What do you want?
Chata zbrojmistrza.
I'm on it. What?
Co tu jeszcze potrzebne? Chata szamana.
Building ready for use.
Małe kwatery.
Okay, fine. Yes.
E, ty zbudujesz średnie kwatery. Nie, ty zbudujesz to.
If you say so, what?
Stryk. E, średnie kwatery. Tu.
Okay, fine.
I tu są pewnie duże kwatery. Mhm, tak jak myślałam. Co nam jest jeszcze potrzebne? Kaplica krwi.
What?
Buduj. Mm. Kaplica krwi.
I'm on it.
Dobra.
Building ready for use.
Warsztat partnerski i mroczna kuźnia.
Yes.
Czyli tak. Yy, miotacz ognia, czyli magazyn żywności, warsztat płatnerski
I'm on it.
i mroczna kuźnia.
What do you want? Building ready for use.
Dom chwały, mroczna kuźnia,
Work work's all I do. Where?
duże kwatery.
Yeah, yeah, whatever. Building ready for use.
Cała mapa oczyszczona.
Building ready for use. Upgrade complete. Upgrade complete.
I co nam jest jeszcze potrzebne? Dom chwały.
Yes.
Buduj. Dom chwały.
I'm on it.
Okej. I tutaj. Bum. Dobra, pośpieszyłam się, miałam zamiar to zrobić. Tak czy inaczej. Tutaj. Na początek szamanów.
Upgrade complete.
Wy przejdziecie tu. Fajnie by było, gdyby ci zostali zniszczeni. No tak to oni będą atakować moich, co jest niefajne. Chyba żebym poprowadziła moich żołnierzy tutaj tak naokoło. Ale tego mi się szczerze mówiąc nie chce robić.
No rest.
A może spróbujemy. Tutaj. Nie zaszkodzi, nie? A na pewno pomoże. Aaaa! Jesteś już. No, szybciej się buduj. Dobra. Pogadamy z tym.
Welcome back.
No dzień dobry. Jeśli chodzi o składniki alchemiczne, proszę o to krew demona.
As to the salt. Here, demon blood for the salt.
We will boil up the salt for you. Here, your salt.
O! Dziękuję. Zadanie wykonane. Jeśli chodzi o składniki, nie mam już nic. Wypierdalaj.
What is
Co tam znowu? A, spierdalaj.
Tak czy inaczej. Chcę pokonać w końcu tego smoka, Frimira, żeby mieć ten ostatni odłamek. Ale czad. <laughs> Nie wiem, ile mi zajmie budowanie tego, tych gości. Więc ja was w tym momencie przeproszę i zgłoszę się do was, jak będę mieć pełną armię, którą wyślę tutaj i włączę nagrywanie, jak będziemy ubijać to, to, tego gada złego. Mam nadzieję, że mi się w końcu uda go zabić, na serio. Jest wkurzający. Podobnie jak ty. Dobra, więc przerwa i słyszymy się za chwilę. <clears throat> Hej ludziki, mam już armię. Przy okazji zniszczyłam te budynki tutaj, bo przeszkadzały mi. Jestem bardzo złym człowiekiem.
Now.
Teraz idziemy.
Forward.
I dobra, wy budować. Tylko może wy będziecie jako osobna, tak? I ty buduj. Eee, nie z tej strony. Ty buduj to. Ty buduj to. Ty buduj to.
Okay, fine.
Ty buduj to.
Can't we go to war instead?
I ty strzelaj w niego.
Building ready for use.
Eee, po to ich tyle stworzyłam, tych gości, e, że mi pulowali się na niego. Aha, on jest niewrażliwy na ogień, nie? To, to zajebiście. Dobra, niby coś mu tam zadaje. Niby coś go tam atakuje, nie? To to chyba raczej bardziej moje wieże, jak ten...
Work works all I building ready for use.
Jak... Przybijająca strzała.
Building ready for use.
We shall not fail. Quickly now.
No, ty się nie przemieszczaj, ty w niego strzelaj.
Stay with me, men.
On jest kompletnie na ogień niewrażliwy.
Building ready for use.
A za to może tą strategią kiedyś go pokonamy. Czekajcie, zapisz. Zapas, zapisz, tak. Mhm. No i teraz pozostaje mi jedynie czekać.
Stay with me, men.
Hmm.
Stay with me, men.
Dobra, to chwilę zajmie, więc ja do was wrócę, jak on już będzie na wyczerpaniu. Okej? Dobra, hej ludziki, wracamy. Jak widzicie, już <clears throat> Fyrmir jest na low H P. <laughs> Ja tu sobie cały czas do, dotwarzam ludzi,